Dzień dobry, witam Was serdecznie z nowego odcinka, trochę innego aniżeli wszystkie, dlatego że tym razem przeniesiemy się na plan zdjęciowy Agrorewolucji. Jestem pod Radomiem, w województwie mazowieckim. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak wygląda od strony kuchni taka właśnie tworzenie takiej produkcji. Ile osób jest do tego potrzebne, jak długo to trwa, co mówią sami uczestnicy, czy też prowadzący. Nie przedłużam, zapraszam Was serdecznie na miejsce.
A nieprofesjonalny może wejść i ci uzupełnić, więc nawet to będzie fajne.
Zadowolony.
Tylko dajcie teraz Arturowi się ustawić, bo on potrzebuje was gdzieś tutaj w kadrze.
Podejdziesz do mnie troszkę bliżej?
Tak. Pamiętaj, że tu kadr wejdzie.
Wejdziesz, Michał, też?
Oczywiście, że wejdę.
To poproszę.
O, ekstra. I akcja.
Witajcie kochani w kolejnym odcinku Agrorewolucji. Dzisiaj zajrzymy do Rafała, do którego polecimy z zabiegiem T1 i odżywkami. Zajrzymy również do Łukasza, gdzie polecimy z nawozami potasowymi.
A u Ciebie, Sylwia, zrobimy zabieg T1 i odżywianie mikroelementami w rzepaku.
Fajnie.
Zapraszamy do oglądania.
Polecimy, polecimy, jasne.
Ja już widziałem, że myślałeś o tym polecimy, nie?
Tutaj. Tak.
Jeszcze raz, bo i tak u Sylwii było
Coś za sztywno i ty za dobrze. Możesz przerwij jakoś, wejdź w środku, że kurczę, zabierasz mi moją pracę, ale tak oczywiście wszystko, co mówisz, jest dobre i możesz dokończyć to, co tam miałaś powiedzieć, żebyśmy tak jakoś...
Ona skończyła.
Bo widać, że właśnie ona kończy, ty wchodzisz, jest jakoś tak...
Dobra, okej.
Energia, na zapraszamy. Pamiętajmy tekst.
I cisza.
Cisza, please. I akcja.
Zapraszamy do oglądania.
Cięcie super.
No cool.
Merytorycznie ekstra.
Super.
Tak. No to chodźmy dalej, tak.
To, co widzicie za kamerą tutaj, ilość osób, która nagrywa właśnie ten odcinek, nijak się ma do tego, jak my właśnie radzimy sobie z nagrywaniem odcinków, ale no cóż, no, jeżeli chodzi o tak dużą ilość osób, każdy odpowiada za coś, dlatego można by było tutaj podkręcać niektóre szczegóły również w naszych filmach, no ale z kolei zobaczcie, ile by musiało osób przy tym pracować. No i tutaj jest tak profesjonalnie, a z nami jest nieprofesjonalny, czyli Michał.
Siema.
Widzieliśmy się chyba ze 2 lata temu albo i 3 nawet.
Chyba ze 4
Nie, no to jeszcze targi w Nadarzynie, dobrze pamiętam, to nie było aż tak.
4 lata temu. Mamy 2023.
Naprawdę? 4 lata temu? Słuchaj, u mnie czas leci jakoś wolniej te lata, wiesz, no cóż mam mówić, no młodość pełną parą w nas, to jest najważniejsze. Jesteśmy na planie Agrorewolucji, powiedz mi, jaka jest tutaj twoja rola?
Jestem prowadzącym, mam swoją podopieczną, teraz jest to mój drugi sezon i jest to pierwsza kobieta w Agrorewolucjach, Sylwia.
Do której kawałek drogi mam, nie ma co ukrywać, bo 450 km, ale do Sylwii i do Jarka jeździ się naprawdę przyjemnie.
Bardzo mili ludzie, a powiedz mi, jaka jest właśnie twoja funkcja tutaj, no bo rozumiem, że pomagasz im w jakimś stopniu. Jak ty to robisz?
Tak, tak naprawdę historia zaczyna się od tego, że przyjeżdżamy na gospodarstwo do naszych bohaterów, patrzymy, jakie mają potrzeby, co jest w uprawach prowadzone, jakie są uprawy, jakie są gatunki roślin i dobieramy albo nową roślinę, albo wprowadzamy zmiany w tych uprawach, które już są. Akurat u Sylwii i Jarka wprowadziliśmy nową roślinę, którą jest rzepak i ten rzepak prowadzimy od samego początku, razem z wami, z Intermagiem, z Ciechem Sarzyną. I moja rola jest taka, że po prostu doglądam, pomagam i podpowiadam.
Słuchaj, wiem, że to są bardzo mili ludzie, ale powiedz tak subiektywnie, zdradź nam rąbek takiej tajemnicy, jak to wygląda w tym przypadku? Czy fajnie chłoną wiedzę, czy fajnie adaptują te rozwiązania, wdrażają do swojego gospodarstwa?
Tak, tutaj jeśli chodzi o Jarka i o Sylwię, to naprawdę mega szacun dla nich, bo wszystko, co my im mówimy, praktycznie jest zrealizowane w 100%. Nie ma jakiegoś tam wymyślania, że to się nie opłaca, że tego nie trzeba robić, ale naprawdę od A do Z wszystko jest robione. I też z Jarkiem i Sylwią mamy cały czas kontakt i cały czas wymieniamy jakieś tam doświadczenia, sugestie, więc naprawdę pod tym względem jest okej.
Gospodarzysz, masz gospodarstwo, prowadzisz kanał na zupełnie innym terenie, w innych realiach. Powiedz mi, czym się najbardziej różni to miejsce, w którym się teraz znajdujemy, względem tego, gdzie ty się znajdujesz?
Klasą ziemi! Klasą ziemi! <laughs>
No, ale rozszerz troszeczkę temat jeszcze, powiedz mi więcej.
Jesteśmy tutaj w rejonie Radomia i te gleby są bardzo zmienne, ale akurat u Sylwii i u Jarka mamy gleby dobre. Chociaż jeżeli spojrzy się na taki obraz rolniczy, nie ma tutaj zbyt mocno rozwiniętych gospodarstw. Więc co mnie akurat mocno zdziwiło, ale naprawdę jest tutaj mocne pole do działania.
I wtedy powiemy wszyscy.
I co?
I.
A, Jarek powie...
Smacznego jajka. Ty powiesz mokrego dyngusa.
Dygusa.
Ty powiesz i wszyscy powiemy wesołego alleluja od razu. Żebyśmy się zgrali.
Dobrze.
No.
Okej. Już?
Akcja.
No kto? Ja.
Nie, tak, nie przerywaj.
Ja. Zaczynam ja. Z okazji zbliżających się świąt Wielkiej Nocy chcielibyśmy złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia.
Smacznego jajka
Mokrego dygusa.
i wesołego alleluja.
I wesołego Alleluja!
Cięcie. Jarek, trochę więcej energii, no. Jezu, jakbyś umierał na tych świętach.
Bo tak jest.
<laughs> Jezu, wesołego alleluja.
Po święta.
Dawajcie jeszcze raz.
Smacznego jajeczka.
Mokrego dygusa.
I wesołego Alleluja!
Wesołego alleluja.
Cięcie jeszcze raz, Jarek. Głośniej! Głośniej, więcej!
Jak głośniej? No głośniej.
I wesołego alleluja!
Nie wiem, Jarek chyba jest niereformowany.
Dobra.
Ja myślę, że słuchaj, akceptujemy to, no.
Dobra, wszyscy i tak będą patrzyli na szczeniaczka i Sylwię.
Jest dobrze, słuchajcie, jedziemy dalej. Było super.
Jest ze mną pan Grzegorz Grabowski z firmy MediaShare. To osoba, która jest odpowiedzialna tutaj właśnie za co, proszę mi powiedzieć.
Za reżyserię i produkcję odcinków Agrorewolucji.
No i pierwsze, co się moje pytanie nasuwa, sądzę, że robicie dużo różnych produkcji. Jak branża rolnicza różni się od tych, które są zazwyczaj w waszym spektrum działania?
Robimy dużo produkcji, robimy produkcje reklamowe, ale robimy również takie produkcje odcinkowe, czyli programy. Branża rolnicza różni się drastycznie od tego, jak produkuje się inne reklamy czy inne formaty. No głównie z tego powodu, że bierzemy pod uwagę tutaj prace agrotechniczne, które występują w różnych terminach, dogranie tego wszystkiego, zrozumienie produktów, jak one działają, na czym one działają dobrze, gdzie one działają, no to są długie bardzo godziny przygotowań całego planu i nie można zrobić na przykład tak, że jeżeli mamy 10 odcinków, no to po prostu upchnąć to w jednym miesiącu, zrobić to wszystko naraz, tylko jednak trzeba to robić w odpowiednich terminach, które no jakby pokrywają się z tymi odpowiednimi pracami agrotechnicznymi.
Czy przekłada się to na czas pracy, na ilość osób, które muszą być zaangażowane w taki projekt?
Bardzo dużo. Przed każdym odcinkiem na kolu jest nas przynajmniej 20 osób i to są tutaj, no czasami bywa mniej, zależy czy przyjdą wszyscy. Z naszej strony jest to
Czyli to takie narady, przepraszam, wejdę słowo, na kolu usłyszałem, to są takie narady, tak?
tak, to Teams albo Google Meets.
Jak to w ogóle stworzyć? Okej.
Po prostu musimy przegadać scenariusz, zobaczyć, czy te produkty, które mają się w danym momencie pojawić, to się pojawiają, czy mówimy dobrze o zabiegach, czy na przykład dane pole nie wymaga jakiegoś innego zabiegu, czy tam się nie pojawił jakiś szkodnik. No jest wiele takich rzeczy, które musimy przegadać, żeby no jakby ta wartość merytoryczna, którą później przekazujemy widzowi, była zasadna, prawda, żeby to nie było oszukane. W związku z tym pojawiają się na takich spotkaniach ludzie i z Grupy Azoty, i z Intermagu, i z Ciechu, również my od strony produkcyjnej i agencja, tak żeby te wszystkie informacje spiąć w jeden odcinek, który ma sens po prostu. Mniej więcej na cały odcinek potrzebujemy w roboczo godzinach od 40 do 50 godzin, czyli tak naprawdę tydzień pracy na to, żeby zamknąć odcinek montażowo. Natomiast jeszcze w preprodukcji potrzebujemy przygotowania się do tego, w jaki sposób to robimy, przegadania scenariusza, porozmawiania z osobami takimi właśnie jak montaż czy operator, w jaki sposób to będziemy realizować, czym, jakim sprzętem, co będziemy potrzebować na planie. Często pojawia się też lifestyle, tak jak dzisiaj na przykład będziemy robić stracha na wróble. No w takim wypadku trzeba kupić rzeczy na tego stracha na wróble, zaplanować to, zabrać, to też jest Kolejna osoba, więc sam montaż to jednej osoby to jest 40 godzin, a reszta tych niewymiarowych godzin pracy, które potrzeba, żeby to wszystko zamknąć i spiąć, no to kolejna rzecz.
Właśnie o to miałem pytać, bo te 40 godzin przy takiej ilości osób to by się rozłożyło na 2 godzinki na każdą osobę. Sądzę, że te 40 godzin praktycznie na każdą osobę.
Na sam montaż po produkcji, bo w preprodukcji trudno jest to przewidzieć, ile to wychodzi. Czasami jest więcej, czasami jest mniej, ale tak naprawdę no, jeden odcinek to jest przynajmniej pełen miesiąc pracy całej ekipy, tak.
Odcinek trwa, sami zresztą sprawdźcie. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
No i nareszcie jest z nami Sylwia, czyli główna uczestniczka programu. Powiedz mi od początku, jak do tego doszło, że ty jesteś w Agrorewolucjach?
A to jest dobre pytanie, bo ja sama nie wiem, jak do tego doszło. <laughs> No.
Czy ktoś cię w to wkręcił?
Jarek o tym wspominał, że w ogóle jest taki program, coś się takiego dzieje i że dobrze byłoby wysłać takie zgłoszenie. I gdzieś tam ostatniego dnia, kiedy były przyjmowane te zgłoszenia, na koniec dnia pracy na wsi, mówię, dobra, no nagrywamy. No i tak jakoś poleciało, no kilka zdań, udało się i fajnie, że się udało.
Jest za nami roślina, którą, jak wiem, uprawiacie po raz pierwszy, tak? Jest to rzepak. I powiedz mi, jak to przebiega właśnie we współpracy z agrorewolucjami, przepraszam, nie byłem w stanie tego słowa wymienić. Czy jest wam przez to łatwiej, czy czujecie, że naprawdę macie tak mocną opiekę, że wiecie, co robić już na przyszłe sezony, czy jak to wygląda?
Jest fajnie, że akurat ten rzepak udało się nam jak na pierwszy raz właśnie przy udziale tych agrorewolucji.
To samo masz zaraziłem. <laughs>
Dlatego, że Michał bardzo, bardzo nam pomaga, zawsze jest pod telefonem. Ogrom wiedzy, jaki nam przekazał, jest no, nieoceniony. Myślę, że dużo rzeczy zostanie na kolejne lata. Już dużo będziemy wiedzieć, ale też nie ukrywam, że pewnie będziemy dzwonić, dopytywać, prosić o to, bo no, człowiek uczy się całe życie i gdzieś tam to wszystko się będzie zmieniało i nawet jeżeli będziemy gdzieś tam to śledzić, to ktoś, kto ma większe doświadczenie i dłużej w tym jest, to jego rady są zawsze ponadczasowe i nieocenione.
Moje ostatnie pytanie, czy na tym etapie zdecydowałabyś się jeszcze raz, jeżeli będzie wiedziała, że tak będzie wyglądał udział w Agrorewolucjach?
No myślę, że tak, bo to jest fajna przygoda. Dla mnie to jest coś ogromnie ważnego i to jest to nawet same te odcinki, to wszystko, że tu jest tyle ludzi, tyle się dzieje, jest śmiesznie, zabawnie i no i dużo wnosi jednak w to, co zaczęliśmy.
Myślę, że tak.
Korzystamy z chwili przerwy, dlatego jest ze mną Łukasz Jemioł, człowiek, który pracuje na miejscu Pawła Kiełb, który przeniósł nam się tutaj za biureczko, można tak powiedzieć, nie?
Dokładnie, pozdrawiam Pawełka, który siedzi za biurkiem. Tak jak wspomniałeś, jestem na rejonie działania Pawła.
Mhm.
W obecnej chwili w moim regionie zostali wylosowani dwoje uczestników, Sylwia, Łukasz. Dzisiaj znajdujemy się na plantacji do Agrorewolucji dokładnie.
Do agrorewolucji. Mhm.
Dzisiaj jesteśmy obecnie u Sylwii. Jak to wygląda ze strony nagrań? Już mówię w pigułce. Na początku wraz z gronem agronomów z Grupy Azoty ustalamy nawożenie pod kątem bilansu składników pokarmowych. Oczywiście układając ilość tych składników oraz formę nawozów, jaka będzie zastosowana. Następnie przyjeżdżam, lustruję pola dosyć często, kiedy ten zabieg będzie wykonywany, kiedy będą warunki pogodowe, żeby to mogło nastąpić, tak?
Mhm.
Obecnie wybraliśmy taki termin dzisiaj, gdzie było takie okienko pogodowe. To też nie jest łatwe, ponieważ wszystkich spiąć do kupy, żeby tutaj tak duża ilość osób przyjechała, to też nie jest łatwe. Natomiast jak widać, to się udało zrealizować. No i dzisiaj jesteśmy na polu.
Moje odczucie odnośnie tych ludzi, odnośnie Sylwii i Jarka, to bardzo fajni ludzie ogólnie, nie? Powiedz mi, jakich oceniasz jeszcze.
Tak, są bardzo w porządku, mili naprawdę to, że zaczęli tą przygodę praktycznie od zera, tak jakieś 7 lat temu, nie mając praktycznie w ogóle ziemi, jest dla mnie to podziw i ja sobie nie wyobrażam w dzisiejszych czasach, żeby od czegoś takiego zaczynać od zera, tak?
Tym bardziej podziwiam i powiem Ci szczerze, że ja też miałem bardzo dobre przygody, jeżeli chodzi o osoby, z którymi nagrywaliśmy. Braci Mełgi, serdecznie z tego miejsca pozdrawiam. To właśnie w ich gospodarstwie trwały pierwsze te agrorewolucje, w których ja uczestniczyłem. I cóż, nie przedłużamy. Na weselach śpiewa się ona temu winna, a Sylwia dzisiaj powiedziała, że to on temu winien, czyli jej mąż, Jarek. Jak jest naprawdę?
No to jest winowajca cały.
A, czyli jeszcze ona w ogóle temu winna, tak?
Ona jest, jeszcze jest, o jedna ona, 30. Od niej się zaczęło wszystko nasze gospodarzenie na wsi. I do tej pory ona jest z nami i działamy.
A jak wygląda sprawa agrorewolucji? Kto kogo tutaj zgłosił i dlaczego to właśnie Sylwia jest główną bohaterką?
No bo ładnie by wyglądała w nagrywaniu.
<laughs> Czyli to jest tego aspektu korzysta.
Tak.
No jak najbardziej jest atrakcyjną kobietą, więc nie dziwię się, że tutaj skorzystałeś również z tej mocnej, strony. Jak oceniasz w ogóle temat agrorewolucji? Jak oceniasz wpływ agrorewolucji na wasze gospodarstwo?
No to jest dla nas bomba wiedzy. Jest normalnie, w krótkim czasie wiemy o rzepaku praktycznie wszystko, no nie? Od samych zasiewów po właśnie teraz wszystkie zabiegi agrochemiczne, techniczne.
Techniczne? Aha.
Polecam wszystkim, żeby się zgłaszali do tego, bo naprawdę warto.
I Sylwię by znowu zgłosił, czy tym razem siebie? <laughs>
Tylko Sylwię.
Dzięki wielkie za rozmowę, za to, że mogliśmy się przeglądać.
<laughs> Trzymaj się.
I cóż, tym optymistycznym akcentem kończymy też. Mogliście zobaczyć ze strony kuchni, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o nagrywanie tego odcinka. Ocencie, czy taka ilość osób na planie zaskoczyła Was, czy też nie. No, ilość godzin, którą trzeba spędzić przy jednym takim odcinku, naprawdę jest duża. Ilość osób, która musi skoordynować swoje działania w jednej chwili, włącznie z pogodą i z zabiegami, które się wykonuje na polu również. Dziękuję Wam serdecznie, że dotrwaliście do tego momentu. Pamiętajcie, łapce w górę, subskrypcji, dzwoneczku. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Cześć!